Mieszkanie treningowe służy osobom niepełnosprawnym z zaburzeniami psychicznymi oraz niezaradnym życiowo. Malina ma 26 lat i nie radziła sobie w codziennym życiu.
Po prostu nie umiem gotować, nie radzę sobie też nieraz społecznie. Borykam się z chorobami.
38-letnia Monika chce się w końcu usamodzielnić.
Na co dzień siedziałam w domu i za bardzo nie miałam kontaktu z ludźmi. Chciałam się nauczyć samodzielności, bo chcę się już wyprowadzić z domu.
Ale to nie jedyny problem.
Jestem taką osobą dość zestresowaną w kontaktach z ludźmi.
37-letnia Natalia również ma problem w kontaktach z ludźmi, ale nie radziła sobie również z załatwianiem spraw urzędowych.
Wypisywanie różnych papierów do sądu, do urzędów różnych. Ogólnie takie wszystkie związane biurowe, że tak powiem.
Kobiety, które korzystają z mieszkania treningowego, znały się wcześniej, ponieważ brały udział w zajęciach w Wyrzyskim Dziennym Domu Pomocy.
Poznały się na tyle, że mogły ze sobą zamieszkać. Zauważyłyśmy, że nie ma żadnych konfliktów, jest relacja prawidłowa, że panie mogą zamieszkać, więc dajemy też troszeczkę takiej swobody.
A osoby, które na nowo uczą się samodzielności, mają do dyspozycji mieszkanie w pełni wyposażone. Każda z kobiet ma do dyspozycji swój pokój oraz do wspólnego użytku łazienkę, kuchnię i taras. Zaczynają tam dzień poranną toaletą i śniadaniem. Osoby przebywające w mieszkaniu treningowym nie mogą pracować zawodowo, dlatego po porannych obowiązkach udają się do Wyrzyskiego Dziennego Domu Pomocy. Tam biorą udział w zajęciach, które trwają do 4 godzin. Potem wracają do mieszkania treningowego, gdzie
Robią treningi finansowe, planują zakupy pod okiem terapeuty, pracownika socjalnego.
a pobyt trwa tam od kilku tygodni do kilku miesięcy, w zależności od tego, jak sobie podopieczni radzą z nauką samodzielności. Z tego projektu mieszkania treningowego mogą korzystać mieszkańcy gmin Wyrzysk, Łobżenica, Wysoka i Białośliwie, a potrwa do grudnia 2026 roku. Autorem tego projektu jest Fundacja Ciszum.